Największe mity o prowadzeniu firmy, które hamują rozwój. Mit pierwszy. Muszę wszystko robić sam. Najprostsza droga do wypalenia. Sukces buduje się zespołowo. Najpierw zrobię perfekcyjny produkt, później go sprzedam. Efekt? Miesiące pracy w próżni, a potem brak efektu. Sprzedaż to podstawa. Biznes to wolność. Ale tylko jeśli masz system. Inaczej to kilkanaście godzin pracy dziennie i ciągłe wiszenie na telefonie. Sam też kiedyś w to wierzyłem i przez to nie skalowałem. Stałem w miejscu. Dlatego dziś buduję franczyzę, która daje Ci gotowy system, żebyś nie musiał dochodzić do wszystkiego sam, metodą prób i błędów. Zamiast mitów masz proces. Zamiast zgadywania konkretne narzędzia i wsparcie. Biznes rośnie, kiedy zaczynasz działać jak właściciel systemu, nie jak samotny wykonawca. Obserwuj mnie, jeżeli chcesz budować firmę bez bzdur i mitów.